Witam wszystkich w 92. odcinku. Zagrajmy w Ultima Underworld 2. W poprzednim odcinku wielka porażka. No dobra, niewielka, w sumie walczyłem do końca, on też walczył do końca. Walka była ciekawa, niestety z moim komentarzem już po fakcie. I teraz chyba będę miał serię jakichś głupich porażek, coś mi tak wydaje. No już tutaj widzieliście, oberwałem i od razu stwierdziłem, to bez sensu w ogóle. No może nie, walczę. A nie walczę. Śmierć numer 2. No chyba jednak miałem rację, że to ten boss najwięcej kłopotów mi sprawił z tej trójki. A ja tutaj stwierdziłem, że jednak sobie użyję jakiegoś napoju osłaniającego na dwóch. Jestem ciekaw, czy dwa takie naraz to wzmacnia... Kumuluje się ich efekt? Nie wiem w sumie. Tego nie wiem i się nie dowiem. A, czy jednak chcę zmienić miecz na lepszy, znaczy lepszy. Wydaje mi się, że ten miecz... Au! Jednak oberwałem. I w sumie, kurczę, tutaj by się jednak właśnie przydały, tak sobie myślę, jakieś skróty do czarowania. Przydałoby się, albo tak jak mówiłem w Ultima Underworld 1 i pewnie nawet też w którymś odcinku dwójki mówiłem, że czarowanie w tej grze podczas walki jest wybitnie niepraktyczne. A zginąłem, śmierć numer 3. Dobra. Ponieważ na przykład jednocześnie chciałbym mieć gotowy czar, na przykład męstwo i leczenie. A się nie da, bo muszę, kurde... O, właśnie teraz przynajmniej wpadłem na pomysł, żeby się wyleczyć. Mądrze, brawo, teraz nagle. Lepiej późno niż wcale. No nic. Mam te parę punktów zdrowia więcej, znowu dwie tarcze, że tak powiem. Już sobie mieczyk przygotuję i teraz jestem przygotowany normalnie. A co ty patrzysz na ten sztylet? Przygotowany jestem. Na pewno lepiej niż wcześniej, ale i tak... Nie wiem, czy wygram. No a teraz się chyba wkurzyłem i się postaram. Czy nie? No. I od takiego dobrego ciosu zacząłem, no to musi mi dobrze pójść. Nie ma bata. No zobaczmy. Kurde, ale zrywa, naprawdę. To było... O! Aha, rozumiem. Za każdym razem jak przechodzę przez to pole, to on jest podenerwowany przez ten fakt, że tak powiem. <coughs> Przepraszam. I tak szybko mi teraz... Z nim... Wow. No tutaj jest zdecydowanie inna walka niż ta, która była na przykład w poprzednim odcinku, nie?
No, już zaraz padnie, bo jeszcze tylko chwila, momencik. Poczekajcie. 10 sekund. Bo nie 5. Albo dobra, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobra. Runa oraz czarny miecz. O, runa. Flam. Kolejna runa, flam. A zaraz jakiś magiczny czarny miecz. Widzicie? W poprzednim odcinku, nie, co ja gadam, nie w poprzednim odcinku, tylko w jednym z wcześniejszych też był taki czarny miecz, ale go nie wziąłem, ale ten jest magiczny normalnie. Jest magiczny. Więc nie oprę się jemu, że tak powiem. Ponieważ jest za ładny i w ogóle czarny, taki rzadki, po prostu musi wymiatać. Był złoty, jak nim walczył, teraz jest czarny. I oto jego magiczna moc na tym polega. Zmienia sobie kolorki. Nie no. Co ja chcę? Aha, oczywiście tradycyjnie nie wiem co zamienić. Ale te 10 złotych monet chyba powinno wystarczyć, żeby to podnieść. Czy nie? Nie! I tutaj będzie teraz pół godziny myślenia, jaki napój wywalić, albo jaki zwój, tak? Coś w tym stylu. Przy okazji chyba sobie sprawdzam, co ja tutaj mam. Bo dawno nie sprawdzam. Oczywiście masę różdżek, a zaraz się chyba pozbędę jakichś głupich różdżek w końcu. Na przykład różdżka magicznych pocisków z 14 użyciami, ale magiczne pociski to jest już na tym poziomie, no na tym etapie gry raczej bez sensu. Takie słabe są ludzie. Słabe są strasznie. Oraz najgłupsza, najmniej użyteczna różdżka w historii różdżek w grach komputerowych. Różdżka wykrywania pułapek. Przynajmniej w tej grze, bo wykrywanie pułapek może w innych grach jest przydatne, ale nie w Ultimie, ludzie, to jest takie gówno, przepraszam, ale po prostu. Jeszcze lepsza różdżka to była, najlepsza różdżka w historii różdżek to była różdżka blokowania drzwi, szczególnie w tej grze. Ponieważ jest taki czar. Jakby ktoś nie wiedział, bo niektórzy na pewno nie oglądali Ultima Underworld 1 u mnie. Tam jest taki czar. Wzmocnienie drzwi. To jest najbardziej użyteczny czar w historii. Po prostu. Wzmocnienie drzwi. <coughs> Nie wiem, co twórcy sobie myśleli. Znaczy nie, no w sumie może nie, chcieli koniecznie, żeby była, nie wiem, ta sama liczba czarów w każdym kręgu i... Albo... No nie wiem co. Bo patrzcie, drzwi są tylko po to, żeby je kurde wyważyć w tej grze. A po co ma człowiek wzmacniać je? Szczerze, potwory nie umieją otwierać. Znaczy umieją otwierać drzwi, ale Nieważne. Dobra. Koniec gadania o jakichś głupotach. Zidentyfikowałem w międzyczasie mieczyk czarny, który okazuje się, że jest mieczem wielkiej zręczności. Czyli inaczej mówiąc, będzie łatwiej się nim trafiało. I stwierdziłem, że zamienię sobie ten czarny miecz, znaczy ten stary miecz, który się bardzo przysłużył, weteran prawdziwy, na jakiś nowy czarny miecz. Nie wiadomo, czy to będzie lepszy miecz w sumie. Powinien być w sumie, w sumie, w sumie, w sumie, w sumie. Dobra. I co da... Aha, pamiętam co dalej. Znaczy, właśnie sobie przypomniałem. Mamy jakieś drzwi, które w sumie nawet nie da się otworzyć. Oraz korytarz na wschód. Idź. Idę, daj. Wow, jeszcze całe 4 minuty do gadania. Ja pierdzielę. Plum nagle woda i popatrz, co się dzieje. Ja pierdzielę, jakiś kurde... Bez... Mnóstwo potworów. A ja nie mam zdrowia i many. I stwierdziłem, że tylko się rozejrzę, bo i tak wiem, że zginę za chwilę. Czy nie, jeszcze nie. Myślałem, że tak zaraz zrobię. I tak chyba zaraz zrobię. Na razie jakaś bezsensowna walka. No bo chyba nie zdawałem sobie sprawy jeszcze, ile tych potworów tam jest dookoła. Mnóstwo, jak widzicie. Po co ja zapisuję? Raczej chyba powinien wczytać. No dobra, w sumie nie wiem. W sumie? Jeszcze raz powiem w sumie. A, właśnie. Ciach, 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 obrywam. I nareszcie postanowiłem użyć berła, które przywraca mi manę. Fantastycznie. Swoją drogą tam w tamtym pomieszczeniu... Ej, katar. Jest dużo potworków zatruwających chyba. Przynajmniej te jakieś tam robaczki były tam, tak mi się wydawało, że je widziałem, te zielone. No wejrzę tam, nie widać. O rany, ale gorzką kawę sobie zrobiłem, dowaliłem trochę. Za dużo. I jakiś nowy potwór, znaczy nowy. Właściwie, oj, śmierć. Jak widzieliście, byłem przez chwilę zatruty. Nie widzieliście pewnie, bo to było takie w pół sekundy. Się stchórzyłem? Co o co chodzi? A jak tam mój miecz się spisuje tak w ogóle? Właśnie teraz to sobie zobaczę, sprawdzę. Niby ma większą... Nie no, niby trafiam nim, więc no w porządku. Okej, zabiłem nietoperza. Ale nie wiem, czemu takie mam wrażenie, że tamten gruby miecz, że ja go tak będę nazywał, jest naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry był. O, i sobie zrobię tutaj wypad, żeby sprawdzić, co tu się wyprawia. Jakieś drzwi. Oraz, a właśnie te ośmiornice najgorsze tutaj. Jakim cudem jeszcze przeżyłem to?
Ale drzwi są zamknięte normalnie. Oraz klucz nie pasuje. I co teraz? I co teraz? A no nie wiem w sumie. Ponieważ dalej nie grałem. <laughs> Wiem, że to nie śmieszne, ale o, śmierć. Dalej nie doszedłem, ponieważ to jest ostatni odcinek, który nagrałem do tej pory i nie wiem, co tam dalej zrobić, także nie wiem. Jedyny mam pomysł, żeby użyć czaru otwierającego drzwi, no bo to nie są drzwi, znaczy to są drzwi, ale nie, to nie funkcjonuje w tej grze jako drzwi, jeśli rozumiecie. Tamtędy się po prostu nie da przejść, prosta sprawa. Więc jedyne, może ten duży dziad ma klucz na przykład, teraz sobie... Może on ma. Kurde, nie wiem. Jedyne co w tej chwili mi przyszło do głowy to, żeby oczyścić to pomieszczenie, żeby można było chociaż tu łazić jakoś spokojnie. Na razie nie dotykając, nie atakując tego jakiegoś gargulca, czy co to jest. Brązowego niby. A co potem? Nie wiem, czy właśnie... Zaraz... Czy będę... Nie, nie będę dzisiaj nagrywał na razie. Kurde! Bo zginę. A ten demon oczywiście musiał się tak ustawić, żeby nie mógł walnąć tego ślimaka, bo inaczej pewnie zaatakuje demona. O rany. Aż na... Sorry, nie wiem, co mówić. Wolę... O, zatruty. I co? Szybka akcja. Co? Akcja? Szybka reanimacja? Akcja? Reakcja? A dawaj Anox, dokładnie. Nie wyszło. I zrobię sobie tutaj chyba tak, przerwa za 10 sekund. W tej chwili nie wiem co... Zaraz się zastanowię, co zrobić. Oczywiście to pomieszczenia potem zobaczymy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Będę badał.